We were both called that, you know?
Wiesz, tak samo nas nazwano.
The creature that you defeated, and me.
Istotę, którą pokonałeś, i mnie.
We were both called the Morning Star.
Obu nas nazwano Gwiazdą Poranną.
But now you know the difference.
Ale teraz znasz różnicę.
Now you know my voice.
Już znasz mój głos.
My lord.
Mój panie.
Get up, my friend.
Wstań, przyjacielu.
I am ashamed to stand before you, my lord,
Wstydzę się stać przed tobą, panie.
Why?
Dlaczego? Bo jestem grzesznikiem.
because I am a sinner.
What does that mean to you?
Co to dla ciebie znaczy?
I have offended.
Obraziłem cię.
I have harmed thee.
Zraniłem.
Harmed me?
Zraniłeś?
Why do you say so?
Dlaczego tak mówisz?
My detestable sins, my lord.
Moje wstrętne grzechy, panie.
When you grow up,
Kiedy dorośniesz,
my sins will nail you to the cross.
moje grzechy przybiją cię do krzyża.
Do you think your sins would have any power over me if I didn't allow it?
Sądzisz, że twoje grzechy miałyby nade mną moc, gdybym na to nie zezwolił?
Gaze now at the world with new eyes and tell me what you see.
Popatrz teraz na świat nowymi oczyma i powiedz mi, co widzisz.
I see all the things in the world being
Widzę wszystkie rzeczy na świecie stworzone.
for me.
Dla mnie.
All the things that have sustained me.
Wszystko, co mnie podtrzymywało.
All the things that gave me strength.
Wszystko, co dawało mi siłę.
All the trials.
Wszystkie próby.
All the tears.
Wszystkie łzy.
All these have worked to bring me
Wszystko to, by przyprowadzić mnie do ciebie.
to you.
Remember,
Pamiętaj, mój żołnierzu.
I love
Ja pierwszy was umiłowałem.